Jeszcze pokażę, jak odłączyć nam bezpiecznie nasz akumulator. Potrzebny nam będzie kluczyk na 10 i odłączamy najpierw minus dla bezpieczeństwa. Dlaczego minus? Żeby później nam nie zrobiło zwary. Bo jak odłączymy plus, a minus będzie podpięty, to może być, jak jest, podtkniemy do obudowy samochodu, to może być zwara. Także zaczynamy od minusa. Zawsze. Odłączamy na minus nasz. Później odłączamy nam nasz plus. Odłączamy nasz plus. I będzie nam potrzebny jeszcze kluczyk na 14, żeby naszą blaszkę nam odkręcić. Ta, co trzyma nam nasz akumulator. I przedłużka właśnie długa, bo bez tej przedłużki to nie da rady. I teraz, żeby nam ją wyciągnąć, musimy naszą blaszkę odkręcić całkowicie. Albo przy... Dobra, teraz możemy spróbować go podnieść. Nasz akumulator i wyciągamy całkowicie. Żeby nam ją, nasz akumulator nam wsadzić z powrotem, to musimy tak ustawić, żeby nam odgiąć najpierw naszą blaszkę. To co trzyma. Postaw na pauzę. Dobra, kiedy nasz akumulator nasz jest wsadzony, poprawiamy naszą blaszkę, jaka będzie trzymać. Dokręcamy ją ręcznie. Tak samo i zaczynamy podłączać od plusa. Czyli dajemy najpierw klemę plus, dokręcamy kluczykiem dziesiątką.
Zakręcamy dobrze, żeby nie było luzu, bo później będzie. Dobra, plus jest. I teraz minus. Minus tak samo dajemy po tym, jak podłączony jest już plus. I dokręcamy też ładnie. Żeby nam nie uciekł. No dobrze, zostało nam naszą blaszkę dokręcić kluczykiem 14 z przedłużką długą. No dobrze, czyli jest gotowe. Dobra, pozdrawiam wszystkich. Pa, pa.